Księga Ezechiela, rozdział trzydziesty siódmy, od wiersza czwartego do ósmego. I rzekł do mnie: prorokuj nad tymi kośćmi i powiedz do nich: kości wyschłe, słuchajcie słowa Pana. Tak mówi wszechmocny Pan do tych kości. Oto ja wprowadzę do was ożywcze tchnienie i ożyjecie. I dam wam ścięgna i sprawię, że obrośniecie ciałem, i powlokę was skórą i dam wam moje ożywcze tchnienie i ożyjecie i poznacie, że ja jestem Pan. Prorokowałem więc, jak mi nakazano, a gdy prorokowałem, rozległ się głos, a oto powstał szum i zbliżyły się kości jedna kość do drugiej. I spojrzałem, a oto pojawiły się na nich ścięgna i porosło ciało, i skóra powlokła się po wierzchu, ale ożywczego tchnienia w nich nie było. Kontynuacja historii z księgi Ezechiela, w zasadzie widzenia, jakie miał prorok o Dolinie Wyschłych Kości. I w końcu, gdy prorok zachował właściwą postawę, mówiąc: Panie, Ty wiesz, ja nie wiem wszystkiego, ja jestem tylko narzędziem w Twoich rękach. Moje usta chcę, żeby były Twoimi ustami, chcę tylko to mówić, co od Ciebie pochodzi. I Pan mu powiedział: przemawiaj do tej sytuacji, prorokuj, mów w imieniu Pana. I to jest ważne akurat, abyśmy dzisiaj taką lekcję wyciągnęli z naszego życia. Gdy jesteśmy w Dolinie Wyschłych Kości, i oczywiście rozumiemy tą przenośnie, chodzi o taką beznadzieję życiową, o sytuacje, które wyrastają nam ponad głowę, nasze ręce są związane, nie potrafimy sobie poradzić. Jest coś ponad nasze siły ludzkie i, i co mamy mówić? I bardzo często wtedy człowiek zaczyna narzekać, marudzić, wprowadzać w siebie jakąś taką gorycz i zniechęcenie i wątpliwości. Ale właśnie dzisiaj ten tekst Bożego Słowa uczy nas, abyśmy zaczęli dobrze mówić. I to nie chodzi o to, żeby coś ogłaszać w sensie, że na pewno będzie tak, jak my sobie to wyobrażamy. Nie, ale chodzi o to, żeby w tej trudnej sytuacji, w jakiej się znajdujemy, my czy ktoś może, żeby powiedzieć dobre słowo, słowo Pana, słowo nadziei. Aby nie poddać się pod jakie, jakieś złe emocje, pod, pod jakieś takie zrezygnowanie, rezygnację, ale aby stanąć na wysokości zadania. I skoro Bóg nas wprowadza w różne sytuacje, doliny naszego życia, to po to, żeby objawić swoją chwałę.
I wcale nie musimy właśnie wyznawać, że wszystko będzie dobrze, na pewno wszystko będzie dobrze. Nie wiemy, jak będzie. Pan wie. Ale to, co możemy wypowiadać i to, co wypowiadają nasze usta, to ma też znaczenie, gdy chodzi o stan naszego serca. W tej trudnej sytuacji. Stan naszego serca. Jeżeli będziemy tylko patrzeć na trudności, na okoliczności, które nas powalają, no to nie damy rady. To gdzieś może przyjść załamanie, jakaś rezygnacja, niechęć, gorycz. Ale kiedy w tej trudnej sytuacji będziemy patrzeć na Pana i będziemy mówić w imieniu Jego, że Bóg nad wszystkim y, czuwa, że Jego ręka jest wyciągnięta, że Pan ma zawsze ostatnie słowo. Takie spojrzenie na naszą rzeczywistość jest o wiele, o wiele lepsze. No przede wszystkim daje taką nadzieję, daje takie światło do naszego wnętrza. Na, wokoło nas może być ciemno, ale w naszym wnętrzu, w sercu może być światłość Pana Jezusa, bo On jest naszą nadzieją, bo On jest naszym pasterzem i On nas przeprowadzi. W dolinie ciemności nie musimy się niczego bać, bo Pan jest z nami. A więc ważne jest to, abyśmy w trudnych sytuacjach naszego życia mówili dobrze. W złych sytuacjach naszego życia, abyśmy mówili rzeczy, które są związane z Bożym błogosławieństwem, z nadzieją, z prawdą. I wtedy, kiedy mamy taką postawę i kiedy nasze wnętrze jest pełne nadziei, takiej, takiej właśnie stabilizacji, nie jesteśmy jacyś chwiejni, ale mamy taki spokój, takie opanowanie, takie trzeźwe, Boże, trzeźwe spojrzenie na rzeczywistość. Wszystko jest w Bożych rękach. Pan nad wszystkim czuwa. Nie ma w naszym życiu przypadków. Takie spojrzenie, takie myślenie, takie przemawianie dodaje nam sił i, i tak mobilizuje nas do właściwej postawy i decyzji, i wypowiedzi, i działania. Takie myślenie, takie przemawianie. A więc kiedy jesteśmy w problemach, mówmy dobrze. Kiedy przychodzi jakieś załamanie, wypowiadajmy słowa otuchy, słowa wiary, słowa takiego duchowego heroizmu, bohaterstwa. Jesteśmy w Bożych rękach. Pan współdziała we wszystkim ku dobremu. Takie rzeczy możemy wypowiadać. Nie dopuści Pan rzeczy, które są ponad nasze siły, ale daje też wyjście z każdej sytuacji. Takie spojrzenie, takie mówienie, takie przemawianie do tej sytuacji, do tych okoliczności naszego życia nas buduje, nas wyposaża w Bożą siłę i, i autorytet, i taką suwerenność, abyśmy mogli działać w Bożej mądrości.
Ciągle wiedząc to, że Pan wszystko wie. Wiemy to, że my wszystkiego nie wiemy, ale wiemy to, że Pan wszystko wie. I Jemu możemy zaufać. Mówmy dobrze, nie poddawajmy się złym emocjom, jakiejś rezygnacji, jakiejś niechęci, jakiejś goryczy. Nie, absolutnie. Mówmy dobrze, mówmy według Bożego Słowa, według Bożej światłości się kierujmy w naszym myśleniu, a zobaczymy, że bardziej światłe, jasne spojrzenie będziemy mieć na e, sytuację naszego życia i nie będziemy patrzeć tylko z perspektywy tych trudności, ale ponad tym będziemy, z perspektywy Bożej, z perspektywy Bożego Królestwa, z perspektywy nieba, naszej wieczności. Będziemy patrzeć na to, co jest na ziemi w naszym życiu, na okoliczności. I Pan będzie nas prowadzić. Pan będzie wtedy objawiać swoją chwałę i moc. Dziękujemy Ci, Boże, za to, że wszystkie sprawy naszego życia są Tobie znane. Znane wszystkie okoliczności naszego życia są pod Twoją kontrolą. Ty masz zawsze ostatnie słowo. Amen.